I ponownie powracamy do tematu Bachmutu, tego co dzieje się w mieście Bachmut i, i okolicach. Cały czas patrzymy na, na tą mapę, cały czas sprawdzamy aktualizację, jeśli chodzi o, o trwające tam walki, o sytuację obrońców. Co ciekawe, prezydent Wołodymyr Zełenski pojawił się w okolicach Bachmutu, między innymi wręczył żołnierzom odznaczenia i też prezydent Zełenski nagrał specjalny film, w którym mówi o sytuacji w mieście, o tym, jak on z jego perspektywy wyglądało to spotkanie, więc zobaczmy, co prezydent Zełenski powiedział właśnie odnośnie sytuacji w Bachmucie. Zacząłem od frontu, od obwodu Bachmut. To dla mnie zaszczyt wspierać naszych żołnierzy, którzy bronią państwa w najcięższych warunkach frontowych. Wręczyłem odznaczenia za państwowe, podziękowałem naszym żołnierzom za ich męstwo, za ich odporność, za Ukrainę, którą chronimy dzięki takim bohaterom, dzięki wszystkim, którzy walczą z rosyjskim złem. Odwiedziłem rannych żołnierzy, życzyłem im i jestem pewien, że życzyłem im w imieniu wszystkich, całego naszego narodu szybkiego powrotu do zdrowia. Zdecydowanie odpowiemy okupantowi na każdy atak na nasze miasta. Dzisiejsze rosyjskie naloty na Zaporoże, nocny atak na Kijów. Wszystkie rosyjskie uderzenia spotkają się z militarną, polityczną i prawną odpowiedzią. Rosja straci na tej wojnie. Nie ma na świecie podmiotu, który by tego nie odczuł. Wszyscy to wszystko rozumieją. Każdy rosyjski morderca powinien zrozumieć. Nakaz aresztowania to najlepsze, co może go spotkać. No i już mamy w tym momencie połączenie z pułkownikiem Piotrem Lewandowskim, połączenie telefoniczne. Panie pułkowniku, no słyszymy o tych najnowszych informacjach, jeśli chodzi o, o Bachmut, o aktualną sytuację. Prezydent Zełenski pojawia się w okolicach Bachmutu, aby wesprzeć żołnierzy. Ja zapytam o, o same miasto. Jak to jest ważne miejsce w tym momencie, patrząc na, na mapę, na cały odcinek frontu, jak to jest ważne miejsce dla, dla obrońców, dla sił ukraińskich, dla, dla obrońców, dla żołnierzy i w zasadzie dla, dla całej strategii obrony, obrony tego kierunku?
Znaczy dla samego tego odcinka jest oczywiście istotne, bo to trzeba patrzeć z kilku poziomów i ten poziom taki najwyższy, strategiczny, no to, to Bachmut ma na tym poziomie najwyższym znaczenie przede wszystkim polityczno-propagandowe, na tym takim średnim poziomie, który my nazywamy operacyjnym. No jest to punkt, w którym są skoncentrowane znaczne siły. No i, i taktycznym, czyli sam przebieg walk i tutaj Rosjanie oskrzydlają mocno Bachmut. Wygląda tak, że nacisk kładą bardziej na ten ruch skrzydłowy, czyli jak gdyby ominęli nieco miasto i, i posuwają się z dwóch stron powoli, takim ślimaczym tempem, ale do przodu. Dla Ukraińców jest to zła informacja, dlatego że ten korytarz, którym idą dostawy do Bachmutu, on się robi jakby coraz dłuższy pod ogniem rosyjskim, co powoduje zwiększenie strat tych oddziałów, które są rotowane w Bachmucie, tych, które dostarczają amunicję, żywność, paliwo, to wszystko, co jest potrzebne do walki. Więc finalnie pewnie jednak armia ukraińska stanie przed koniecznością takiego zorganizowanego odwrotu, jeżeli nie chcą doprowadzić do, do ostatecznego okrążenia miasta.
Bo coraz też głośniej mówi się o potrzebie ewakuacji miasta. Część ekspertów również w Polsce twierdzi, że, że ta ewakuacja no, zostanie tak czy siak przeprowadzona, tylko jeszcze nie wiemy jak, jak szybko, że w zasadzie będzie trzeba do tego doprowadzić. Ale Pana zdaniem, bo coraz częściej też mówi się tutaj o kwestii bardziej politycznej utrzymywania tego miasta niż wojskowej, to faktycznie może mieć to, może mieć to jakieś znaczenie?
Bardzo tak brutalnie mówiąc, wycofanie z Bachmutu zwolni znaczne siły rosyjskie, które będą na chwilę obecną to natarcie kontynuować, więc intensywność walk być może na jakiś czas będzie niższa, no ale żołnierze ukraińscy i tak będą walczyć i niestety będą, będą ginąć, a, a no w tej chwili giną na pewno nie bez sensu, bo jednak w obronie miasta straty rosyjskie są mimo wszystko wyższe. Natomiast przy tym ruchu odwrotowym, przy mm, tworzeniu kolejnych linii obrony zawsze jest znak zapytania, aczkolwiek ja też, panie redaktorze, <laughs> jako żołnierz byłbym zwolennikiem, żeby Bachmut opuścić głównie ze względu na ryzyko okrążenia i odcięcia części sił, które tam są.
Załóżmy, że faktycznie siły ukraińskie będą musiały wycofać się z Bachmutu, z miasta, z miasta Bachmut. Jakie mogą być konsekwencje oddania tego miasta siłom rosyjskim? Jakie mogą być scenariusze? Mówimy też o, o negatywnych scenariuszach dla, dla Ukraińców. Jeśli, jeśli to miasto upadnie, trzeba będzie je, je oddać w ręce rosyjskie.
Tak naprawdę niewiele, dlatego że za Bachmutem jest ufortyfikowana linia, tam teren się nieco wznosi i, i tam są linie obronne ukraińskie, a sam Kramatorsk, Słowiańsk to są już linie fortyfikowane. Tam były już umocnienia jeszcze sprzed wojny. Mówimy o tej części oczywiście tej wojny otwartej, inwazji. Natomiast tam Ukraińcy przygotowywali linię i, i jak gdyby szanse, biorąc na to, jak Rosjanie działają, jak mają wsparcie logistyczne na chwilę obecną, tam szans na przełamanie frontu w mojej ocenie absolutnie nie ma. A myślę, że Rosjanie na to nie liczą.
Rosjanie określili cel, czyli chcą całkowicie opanować obwody Doniecka i, i Ługańska. I tak naprawdę na chwilę obecną to jest ich cel i, i do tego dążą.
A czy jesteśmy w stanie na, na ten moment mniej więcej oszacować, bo, bo o tym też się, się dosyć sporo mówi, o, tym, o tej walce na, na wyniszczenie, czy jesteśmy w stanie oszacować, jakie są straty obydwu stron, straty rosyjskie i straty ukraińskie w bitwie o Bachmut?
Może tak, co do straty rosyjskich, one są zapewne nieco zawyżone, dlatego że sam sposób liczenia strat z reguły nieco zawyża, albo nawet czasami mocno po, po stronie wroga, ale jakie one by nie były, myślę, że obecnie straty ukraińskie to jest mniej więcej jak jeden do trzech. Natomiast jeżeli Ukraina przystąpi do działań ofensywnych, to w pierwszej fazie tej ofensywy straty ukraińskie mogą być nawet znacząco wyższe od rosyjskich. Kluczem jest, jeżeli ofensywa zakończy się w pierwszej fazie powodzeniem, czyli takim przełamaniem frontu rosyjskiego, relacja strat się odwróci. Ale kluczem jest to, żeby ta ofensywa zakończyła się właśnie powodzeniem.
No już tak kończąc naszą rozmowę, muszę pana pułkownika zapytać o przewidywania na najbliższe tygodnie, na najbliższe miesiące, jak ta sytuacja może wyglądać, bo też wiemy doskonale, czytamy to w ukraińskich mediach, że teraz chyba wszystkie oczy zwrócone są na serwisy pogodowe, kiedy ta pogoda się zmieni na tyle, żeby można było prowadzić działania. Czego możemy pana zdaniem się w najbliższych tygodniach spodziewać na froncie?
To się, bo to, to, to trzeba spojrzeć na, na obie strony. Ja może jednak zacznę od tej rosyjskiej. Generałowie rosyjscy stoją w tej chwili przed takim bardzo mocnym wyborem, który zadecyduje zapewne o, o wyniku wojny w tym roku. Nie wojny jako takiej, tylko tej rozgrywki wiosenno-letniej, czyli czy kontynuować ofensywę i ponosząc ciężkie straty upośledzać rezerwy, które wciąż mają, czy w pewnym momencie się zatrzymać, żeby mieć rezerwy na odparcie ofensywy ukraińskiej, bo do tej ofensywy z pewnością dojdzie, jestem mocno przekonany, dlatego że mm, takie są też oczekiwania y, państw wspierających y, Ukrainę. Natomiast dla Ukrainy myślę, że równie istotne, jeżeli nie istotniejsze obecnie od sprzętu, to są dostawy amunicji. Dlatego, że Ukraina musi dywersyfikować dostawy, czyli część zużywać na bieżąco, a część gromadzić jako rezerwy do tej ofensywy. I, i to jest takie olbrzymie wyzwanie, które, które ma armia ukraińska, no bo czy, czy mniej e, e, udzielić wsparcia artyleryjskiego żołnierzom, którzy obecnie giną i oszczędzać amunicję na ofensywę, czy też liczyć na kolejne dostawy Zachodu, a tu, a tu trzeba pamiętać, że Ukraina tak naprawdę nie do końca wie, ile tej amunicji otrzyma, bo, bo uzależniona jest cały czas od Od dostaw. To jest olbrzymi problem. Natomiast ja nie sądzę, żeby ofensywa nastąpiła z kierunku Donbasu. Raczej pewnie będzie to kierunek zaporowski. Notabene Rosjanie się tego spodziewają, stąd tam cały czas są prowadzone prace fortyfikacyjne. Tak czy inaczej to będzie na pewno tragiczny rok, jeśli chodzi o, o poziom strat.